Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Briko, a to jest kolejny poradnik. Tym razem jak zrobić sobie serwer do gry. Znaczy nie do gry, tylko do paczki modów Tekkit. Ja pokażę na przykładzie akurat Tekkit Classic, ponieważ najbardziej mi pasuje Tekkit Classic. A więc tak, wszystkie linki będziecie mieli w opisie. A więc pierwsza rzecz, potrzebny nam będzie launcher. Jest na technicpack.net. Ten link będzie w opisie. Klikamy download launcher. Wybieramy sobie Windows, Mac lub Linux, w zależności co mamy, i nam się pobiera. A następnie przechodzimy do technicpack.net /tekkit /. Klikamy download the Tekkit Classic Server i nam się zacznie pobierać. Chodzi akuratnie o 3.1.2, ponieważ właśnie do tego, jeżeli... Zaraz wam pokażę. Tutaj możemy wybrać, czy chcemy wersję beta paczki, czy stabilną. My wybieramy tą stabilną, bo jak pierwszy raz włączymy launcher, to się nam takie coś wyświetli i klikamy sobie save. Tutaj możemy sobie wybrać, ile chcemy RAMu przeznaczyć. Ja sobie dałem 1,5 giga. Klikamy save. Następnie, jeżeli już pobraliśmy serwer, będzie on w paczce RAR. Bierzemy wszystko, przerzucamy do jakiegoś folderu. Nazywamy go tam, jak nam się żywnie podoba. Idziemy taki serwer, launch. I teraz tylko czekamy chwileczkę, aż nam się wszystko wygeneruje, aż się wszystko ładnie, pięknie zrobi. A więc mniej więcej do tego momentu powinno już być ok. Klikamy launch. Ostatnio, tak, no do tego momentu. Tutaj jeżeli klikniemy launch, zacznie nam się ściągać sama paczka, takie tam, wiecie. Kiedy nam wyskoczy już creating Railcraft save file, a właściwie done, to znaczy, że już jest wszystko ok. Możemy sobie dołączyć do serwera.
Tutaj sobie dodałem go już dla testu. Klikamy sobie join server i jesteśmy na mapie. Wszystko działa. Taki komunikat tak nam wyskoczy, bo właśnie tą wersję beta. Tak, teraz wam jeszcze na szybko wytłumaczę, jak edytować serwer. Tutaj w pierwszej linijce mamy allow nether, czyli czy chcemy nether mieć. Następny to jest nazwa folderu, w której jest mapa. To nie wiem szczerze sam. Tutaj czy chcemy latanie. Znaczy to nie jest do końca latanie. Nie o to chodzi. Jeżeli będziemy przez jakiś dłuższy czas w powietrzu, a nie będziemy spadać, to serwer uzna, że latamy, że cheatujemy i w ogóle i nas wywali. Więc ja polecam dać true. Potem mamy sport, typ poziomu, czyli może być na przykład flat, coś takiego, albo default, czyli normalny. Czy chcemy mieć Recona. Tutaj mamy seed poziomu, IP serwera, jeżeli używamy na przykład Hamachi, to wpisujemy tutaj. Tutaj mamy maksymalną wysokość budowania. Czy chcemy, żeby spawnowały się NPC-ty. Whitelista. Tutaj mamy spawnowanie zwierząt. Czy chcemy, żeby on był online mode, czyli żeby był po prostu dla graczy premium i non-premium. Jeżeli chcemy, żeby był non i premium, dajemy false, jeżeli jest tylko premium, dajemy true. Potem mamy PvP, zostawimy na true. Difficulty, czyli poziom trudności, polecam zostawić. Game moda też polecam zostawić. Maksymalna ilość slotów, znaczy nie maksymalna ilość slotów ogólnie. Czy chcemy, żeby pojawiały się potwory? Czy chcemy, żeby pojawiały się struktury takie na przykład jak wioski? Odległość widzenia, view distance, też polecam zostawić, żeby nie było zbyt dużych lagów. I MOTD, czyli wiadomość powitalna na serwerze, no, tak to nazwijmy, ja na przykład Tekkit nie będzie. Klikamy sobie save. Już mamy wszystko edytowane. Potem możemy w whitelist, w plik od whitelisty, white myślnik list, tam dodajemy ludzi na whitelistę. Tutaj tego nie ruszamy pod żadnym pozorem. Tutaj dodajemy opów, operatorów serwera, czyli adminów.
Tutaj wpisujemy IP, które chcemy zbanować. Potem nazwy ników, które chcemy zbanować. No i to tak naprawdę wszystko, co by trzeba było ruszać. I jeszcze do folderu plugins możemy wgrać pluginy. Bo to wszystko jest na... To wszystko mamy na Bukkicie. Czyli możemy wgrywać pluginy. Więc tak, to już by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do oglądania innych odcinków. Cześć!